Śniadania z korzyścią dla małego i średniego biznesu z terenu Dolnego Śląska. Po raz 24 na Dolnym Śląsku odbyło się śniadanie biznesowe dla małych i średnich przedsiębiorstw. Tym razem we Lwówku Śląskim lokalni przedsiębiorcy mieli okazję spotkać się z przedstawicielami władz województwa oraz wojewódzkich spółek. Pytanie, po co?
Pokazać produkty, jakie mają nasze spółki dla małego, średniego i mikro biznesu. Chcemy, żeby Dolny Śląsk rozwijał się w sposób zrównoważony. Jeżeli popatrzymy na to, że gro dochodu wypracowują jednak mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, że 80% ludzi zatrudnionych w Polsce to właśnie zatrudnieni w tym sektorze, chcemy przede wszystkim dotrzeć z informacją, że wspieramy ten biznes. Chcemy pokazać, z jakich produktów przedsiębiorcy mogą korzystać.
Te spotkania mają na celu wypromowanie instytucji otoczenia biznesu, aby nasi przedsiębiorcy, przede wszystkim mikro, mali i średni, dowiedzieli się o naszych ofertach, ponieważ my posiadamy takie oferty, przede wszystkim formy instrumentów zwrotnych, aby mogli z tego skorzystać, zainwestować w swoich działalnościach, pozyskać środki na innowacyjność oraz takie środki jak na pożyczki inwestycyjne, aby móc rozwijać swoje przedsiębiorstwa.
Oczywiście też będziemy informować o naszym regionalnym programie operacyjnym, czyli Funduszy Europejskich dla Dolnego Śląska. On jest rekordowy, ponad 11 miliardów złotych.
To są nasi, tak się mówi, że to są spotkania dla małych i średnich przedsiębiorstw, a dla nas to są wielcy przedsiębiorcy, bo coraz trudniejszymi czasami musimy się mierzyć i koszty pracy wiemy, jak zaczynają gwałtownie rosnąć przy tej inflacji, którą mamy. Nie wszystko się da przerzucić na konsumenta i już dzisiaj przedsiębiorcy to odczuwają, dlatego tego typu spotkania są bardzo istotne.
Przedsiębiorcy mogą dowiedzieć się o ofercie finansowej, czy ze środków europejskich, czy ze środków, którymi dysponuje Urząd Marszałkowski i jego jednostki. Także jest to jak najbardziej potrzebne, tym bardziej, że wielu z nich chciałoby się rozwijać i poszukuje jak najtańszych form zainwestowania.
Dzisiaj zaprosiliśmy 8 osób, bo właśnie widzę, że idzie kolejna ekipa z Gryfowa, no żeby się dowiedzieć, co jest realne po prostu w najbliższym okresie programowania, bo niewiedza jest spora.
A co o pomyśle organizacji tego typu wydarzeń myślą sami przedsiębiorcy?
Powiem szczerze, że czekałem na taką inicjatywę i na takie spotkanie, bo w dzisiejszych czasach takich trudnych, gdzie niby wszyscy wiemy, jak się poruszać, to tak naprawdę taka inicjatywa pozwoli nam szczegółowo gdzieś tam się wbić w jakiś taki fajny temat albo posłuchać mądrych ludzi, którzy mają coś do zaoferowania.
Generalnie w działalności każdego przedsiębiorcy kwestia pozyskiwania kapitału jest chyba jedna z najważniejszych, więc cieszymy się, że możemy się tu spotkać, porozmawiać o tym, co jest możliwe, ale to też jest okazja, żebyśmy my się spotkali między sobą, czy jako przedsiębiorcy, bo z reguły w tym zapracowanym świecie mamy na to za mało czasu. Także cenna inicjatywa.
Pewną informację przekazujemy w stopniu ogólnym, natomiast później przedsiębiorca, osoba zainteresowana może podejść do przedstawiciela danej instytucji, danej spółki, dowiedzieć się o szczegółach, bo niejednokrotnie wielu osobom wydaje się, czy firmom, że nie są w stanie sięgnąć po te środki. Natomiast one rzeczywiście, te spotkania mają na celu to, żeby praktycznie prawie za rączkę poprowadzić do tego, jak napisać ten wniosek, co w tym wniosku powinno być, a przede wszystkim wiedza, jakie są to produkty.
Docelowo śniadania biznesowe odbędą się na terenie wszystkich dolnośląskich powiatów.